Cześć kochani, witam Was w nowym filmiku. Nowy rok to czas noworocznych postanowień i najczęstszym z nich jest oczywiście dbanie o swoją sylwetkę, dlatego dzisiaj pokażę Wam lookbook sportowych rzeczy. Zapraszam do oglądania dalej. Dbając o swoją sylwetkę i kondycję, możemy też dobrze wyglądać, na przykład dzięki takiemu kardiganowi, który ma luźny, kaskadowy przód, dzięki czemu ukrywa mankamenty naszej sylwetki, a przy okazji też podkreśla jej atuty. Ma naprawdę bardzo wygodny materiał, bardzo przyjemny, miękki w dotyku. Koszt tego kardigana to tylko sto dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A teraz przejdźmy do dodatków. Torba, która pomoże nam się spakować na siłownię czy na fitness. Bardzo duża torba, która ma dodatkowe kieszenie, a w środku ma małą kosmetyczkę i worek na buty. Więc wszystko tutaj zmieścimy, spakujemy. Ta torba to koszt osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Naprawdę dobrze się prezentuje. Dla tych, co wolą nosić plecaki, mamy również propozycję wygodnego plecaka z regulowanymi szelkami. On również jest bardzo ym, pojemny i koszt tego plecaka to czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Buty oczywiście pasują do torby. Jak każda kobieta musi mieć wszystko dopasowane. Te buty są bardzo wygodne, mają bardzo elastyczną podeszwę. Jest, zapewniają one stabilność przez to, że też mają usztywniane tyły. Design jest oczywiście bardzo ładny, stopa wygląda na smukłą w tych butach, przez to też nadają się do chodzenia na co dzień. Bardzo mi się podobają i przez to, że są niesamowicie lekkie, są bardzo przyjemne dla naszych stóp. Tak się prezentują. W zestawie są również sznurówki. Koszt to sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a te sznurówki pasują na przykład do zegarka. Zegarek lustrzany Dixie, koszt sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I waga. To jest taki osobisty dietetyk i zarówno nieprzyjaciel każdej kobiety, ale dzięki em, takiej wadze jesteśmy w stanie em, sprawdzić nie tylko em, naszą wagę, ale również poziom tkanki tłuszczowej, poziom wody, masę mięśni, masę kości i wskaźnik masy ciała. Ustawiamy na niej nasz wiek i nasz wzrost i teraz wszyscy dowiedzą się, ile ważę i jaki mam poziom tkanki tłuszczowej. Wystarczy chwilę odczekać, stanąć oczywiście prawidłowo na tych dwóch paskach. Jak widzicie, moja waga jest taka i teraz obliczam właśnie te dodatkowe funkcje. Koszt takiej wagi to sto dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dzięki temu możemy ustawić sobie nasze ćwiczenia oraz dietę, więc jest to bardzo przydatny gadżet. No i przechodzimy do ćwiczenia. Życzę Wam oczywiście wytrwałości i abyście osiągnęły swoje cele, em, w ćwiczeniach i zadbały o swoją sylwetkę, bo w zdrowym ciele zdrowy duch. Pamiętajcie o tym. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!